Witam serdecznie wszystkich w kolejnym motovlogu. W tym motovlogu o muzyce motocyklowej, tak powiem. Czyli muzyce o tematyce motocyklowej. W większości przypadków jest to rap, polski rap, czy tam też polski hip-hop czasem. Pewnie nie jeden z Was słucha takiej muzyki, albo kiedyś słyszał jakąś piosenkę. Nie jedna się pojawiła w moich filmikach. Ja pierwszy raz piosenkę jedną o tematyce motocyklowej usłyszałem, kiedy jeszcze marzyłem o motocyklu. A była to piosenka Ernie i Ordi, jak dobrze pamiętam, Street Terror Crew. Street Terror Crew, tak się nazywał tytuł piosenki. I fajny teledysk jest do tego. Jak to znajdziecie na YouTube, no to sobie posłuchajcie. Ale to jest naprawdę stara piosenka. Tak jak mówię, kiedy tylko mogłem marzyć o motocyklu, to ją usłyszałem. No ale no właśnie, to chciałem tak sięgnąć pamięcią do tej piosenki, którą pierwszą usłyszałem o tematyce motocyklowej. Ale jak wiadomo, teraz to po prostu mistrzem jest Goliniak i jego piosenki. Pomarańczowa legenda, wszystkie historie o miłości motocyklisty. Chyba jest ich 5 albo i nawet 6 już. No po prostu super piosenka. Super piosenki. Jak ktoś jeździ na motocyklu, czy marzy o motocyklu, to po prostu takie piosenki są dla niego po prostu, są super po prostu. Tych wykonawców jest dużo. Można słuchać też Maliny. Nie ma dużo tych piosenek, no ale Ale są. Maliny już nie ma, ale piosenki po nim pozostały i można ich słuchać do woli. Super, tak samo piosenki Motocykle, Niebieskie autostrady, Modlitwa motocyklisty, Nawet jeśli, nawet jeśli to jest po prostu super kawałek. Jeden z moich ulubionych od Maliny. Opór na gaz. No to takimi największymi, właśnie najlepszymi wykonawcami to na chwilę obecną to jest Malina i Goliniak. Czy Malina, no piosenki po Malinie i Goliniak. Goliniak non stop nagrywa właśnie teraz. Nowa piosenka wyszła, Adrenalina. Jak ktoś nie widział, 24 sierpnia została wrzucona. Jeżeli o mnie chodzi, to ja po prostu dobieram sobie tą muzykę, bo ja nie lubię, jak zbyt dużo jest przekleństw i po prostu ten temat piosenki nie jest taki bardzo taki lejtowy. Piosenki Macca Squad też są super. Nowe się chyba nie pojawiają, ale można posłuchać. Wiele ludzi słucha muzyki podczas jazdy na motocyklu i też powiem, że ja też słuchałem. Nieco dawno temu, ale słuchałem i fajnie mi się jeździło, po prostu na jedno ucho. W miarę nie za głośno. Po prostu, żeby delikatnie było słychać tę muzykę, to się przyjemnie, naprawdę przyjemnie się jechało i wyczekiwało na światłach. Myślę, że nie ma w tym nic złego, słuchanie muzyki podczas jazdy. Tylko trzeba, wiadomo, na jedną słuchawkę i w miarę cicho, żeby słyszeć dobrze, co się dzieje w otoczeniu.
Wykonawców jest dużo takiej muzyki motocyklowej, ale po prostu nie znam wszystkich, bo nie słucham wszystkich. Tak jak mówiłem, no ja sobie dobieram te najlepsze piosenki. Na co dzień też nie przeklinam, dlatego to też nie lubię słuchać takich piosenek, co za dużo jest przekleństw. Wiadomo, często się znajdzie piosenka, w której są przekleństwa, no ale słucham, bo ogólnie cała piosenka jest dobra, a tam jedna czy dwa tam niecenzuralne słówka to mogą być. Ale jak ktoś do przesady, że tylko się opiera muzyka na przekleństwach, no to po prostu to jest dla mnie porażka. A po prostu no ktoś ma taki słaby słownik i tylko potrafi przekleństwami operować. Także piosenek o tematyce motocyklowej jest bardzo dużo. Na YouTubie można tego naprawdę mnóstwo znaleźć. Można znaleźć składanki takiej muzyki 30-minutowe, godzinne i się nasłuchać do woli. Każdy może nagrać taką piosenkę, nie ma nic trudnego, wystarczy mikrofon w domu, w warunkach domowych jakiś podkład nagrać i wrzucić do netu.
Dobra, to tyle jeśli chodzi o tą muzykę motocyklową. Ja słucham, myślę, że wielu z was też słucha i po prostu cieszy was ta muzyka. Dużo piosenek jest też smutnych, no ale no są różne te piosenki. Można się w niektórych zasmucić, można się w niektórych nacieszyć, można się w niektórych rozmarzyć, ale są dobre i po prostu zawsze będę ich słuchał. Nie jestem z tych ludzi, co słuchają raz piosenkę czy dwa, bo im się podoba i już jej nigdy nie słuchają. Tylko jak mi się coś podoba, to słucham tej piosenki zawsze. Dobra, no to tyle ode mnie. Na razie, trzymajcie się, cześć.